Witajcie wszyscy, tu Kleo mówi do Was i zanim zaczniemy dzisiejszą przygodę z liczakami, pragnę bardzo gorąco przeprosić za wszelkie moje błędy w wymowie, szczególnie wyrazów pochodzenia obcego, a dokładnie mówiąc angielskiego. Nie mam pojęcia, dlaczego to robię. Normalnie nie wiem, czy nie zwracam na to uwagi, jak jestem w towarzystwie, że tak mówię, czy to przez to, że siebie nagrywam, a jak pewnie już większość zauważyła, kiedy siebie nagrywam, to potwornie mówię po polsku, mimo iż przecież Polką jestem od urodzenia. No i nie jest to zbyt chlubne i naprawdę przepraszam wszystkich, których po prostu szlag trafia, kiedy słyszą, kiedy wymawiam źle wyrazy. Bardzo Was za to przepraszam. Także przepraszam za to, co mówiłam, że poprzednie wideo wyszło tak długie. Nie czułam, naprawdę nie czułam tego, że już nagrywam 40 minut. Naprawdę nie czułam tego kompletnie. Po drugie, przepraszam za to, że właśnie mówiłam ciągle o jakichś hałasach, które w sumie się nie nagrały, a naprawdę były to odgłosy z zewnątrz i były one tak głośne, że byłam przekonana, że one się nagrały, więc przepraszam, że tak wygląda, jakbym mówiła o czymś, a nie było tego słychać i wyszło na to, że jestem jakaś obłąkana czy coś. Chciałam właśnie dzisiejsze wideo jednak zacząć od pulpitu, ponieważ ukończyliśmy już dwa etapy, więc warto jest zobaczyć, czy coś się w naszej bazie nie zmieniło. Wchodzimy. Tak, to już wiemy. Ogląd naszą bazę. Też nawet nie wiedziałam, że przy każdym z ekranu pokoju można przesunąć kursor w dolny lewy róg ekranu, aby pojawił się Robo. I Robo powie nam kilka słów o każdym z tych pokoi, ale w sumie nie mówi nic więcej niż to, co ja już zdążyłam powiedzieć. I jak widzicie, tutaj na naszej tablicy osiągnięć czerwony wskaźnik. Nie wiem, jak to nazwać. Znowu zaczynam nagrywać i nie wiem, jak się mówi po polsku. Zaczyna się, no tak powiem, podnosić i dostaliśmy jedną gwiazdkę. Tak jak mówiłam, po zakończeniu jest 5 gwiazdek, a z 2, 4, 6, 8, 10 etapów. Sama sobie odpowiedziałam, za każde ukończone dwa etapy dostajemy kolejne, można powiedzieć, odznaczenie. I jak widzicie tutaj nasz pierwszy stopień wtajemniczenia mryga i zastanawiam się, co się stanie, kiedy na niego kliknę.
Czy chcesz teraz wydrukować swój dyplom?
Jak widzicie, za każdy ukończony... Ciekawe, czy faktycznie jest w takich kolorach. No bo pewnie jak kliknę tak, to i tak wyskoczy mi błąd, ponieważ nie mam tutaj podłączonej drukarki. No, oczywiście. Musisz zainstalować drukarkę, aby móc drukować. Aby to zrobić, kliknij przycisk Start, wskaż ustawienia, dalej drukarkę, następnie kliknij dwukrotnie, dodaj drukarkę. Nie dziękuję. No ale już, tak jak wam mówiłam, udowodniłam, że faktycznie tutaj drukuje się dyplom. I chyba już przy okazji, jak tu jesteśmy, pokażę wam dwie rzeźby, które dostaliśmy. To jest rzeźba, którą, tak jak widzicie, dostaliśmy od, że tak powiem, liczaków średniowiecznych za ukończenie wstępnych zadań klasyfikacyjnych. No widzimy liczaka w zamku, to jakaś tarcza, tu bransoleta, która nie wiem, co w ogóle ma oznaczać. Tutaj niby ma wskazywać, jakie zwierzęta żyją. No fajnie, ani jednego, ani drugiego w ogóle nie widzieliśmy. A tutaj zdjęcia z wyprawy. No to jeszcze widzieliśmy. Ale pewnie w ogóle się zastanawiacie, skąd w ogóle tu jakaś rzeka, jakieś góry, tu jakiś kanion, w ogóle o co chodzi. To jeśli się uda, pokażę wam o wiele, wiele później, o co chodzi z tymi dwiema fotografiami. Nie wiem, czy to było poprawne. Nieważne. A tu jest druga rzeźba, którą właśnie zdobyliśmy po bardzo długim wideo. No i mamy charakterystyczne dla nich budynki, skutery, łopata, no trudno, żeby łopata się nie pojawiła. Tutaj są znowu zwierzęta, które nawet nie wiem, czy gdziekolwiek się pojawiały. I znowu jedna znajoma fotografia, dwie kompletnie nie wiadomo skąd. Dobra, to jest chyba wszystko, co chciałam wam jak na razie pokazać w bazie. Więc znowu wyruszamy naszym statkiem. Oczywiście mogłabym wejść przez globus albo przez komputer, ale jak już tak ciągle wchodzę właśnie z tej perspektywy, to niech tradycji stanie się zadość, tylko pozwolicie, że to przyspieszę. O! Przyspieszyłam bardziej niż myślałam. Dobra, no to klikamy na planetę liczaków i rozpoczniemy etap trzeci, czyli porównywanie liczebności zbiorów. Te porównywanie liczebności zbiorów jest związane jednocześnie z szacowaniem, ile w każdym zbiorze jest, ponieważ teoretycznie poznawanie liczb jest dopiero chyba od etapu tego poznawania liczb. Więc będzie to bardzo dobra umiejętność, znaczy będzie to nie dobra, tylko użyteczna umiejętność, że nie musimy za każdym razem dokładnie liczyć, ile w każdym zbiorze czegoś jest, żeby móc wzrokiem określić, gdzie jest mniej, a gdzie jest więcej. Więc zaczynamy.
I pozwolicie, że sobie trochę pochrupię. Szczerze mówiąc, już trochę zgłodniałam. Architektura nam się zmienia. Znowu są to budynki okrągłe, ale nie wiem, co mi przypominają, szczerze mówiąc. Ale są one charakterystyczne.
Przybyszu, nikt w naszym mieście nie potrafi rozsądzić, czego jest więcej, a czego mniej. Pomóż nam, abyśmy zrozumieli i sami potrafili w przyszłości określić, co to znaczy mniej i więcej.
Dobrze, że właśnie sobie podjadam, bo jak widzimy, właśnie jesteśmy na planecie liczaków kucharzy i jeśli dobrze pamiętam, to właśnie prawie, no, żeby nie powiedzieć prawie wszystkie, ale bardzo ogólnie zadania tutaj na tej planecie, w tej krainie, w tym mieście, właśnie skoncentrowane są wokół jedzenia. Więc jeśli jesteście głodni, to lepiej przynieście sobie coś do chrupania podczas oglądania tego wideo. No, w przeciwnym razie będziecie bardzo głodni. Ale przynajmniej wygłodniejecie. Jak widzimy, jesteśmy w jakimś takim ogrodzie. Tak myślę. Który wygląda bardzo przyjaźnie. W ogóle jakoś podoba mi się, tak ta kraina wygląda. Dobra, nie przedłużamy. No zapewne jak przekroczę gdzieś tak z 15 minut, może góra 20, to i tak to utnę. A nie wiem, jak nam pójdą tutaj szybko te zadanie, więc koniec mojego gadania, jedziemy do pierwszego zestawu zadań.
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Witam.
Liczaki przygotowują przyjęcie. Połącz w pary przedmioty leżące na stole. Czego jest więcej, jajek czy kieliszków? Odpowiedz bez liczenia.
Ja właśnie w tych zadaniach za każdym razem będzie podkreślane, że odpowiedź bez liczenia, żeby właśnie wzrokiem móc to szacować. No ja już widzę, że jest samo jajek i kieliszków, ale skoro mówią, że uporządkujmy w pary, no to tak. Oczywiście kwiatek idzie do wazonu. Jajka idą do kieliszków, jeśli tak się to nazywa. Filiżanki idą na podstawki. Homar bądź krab, chociaż chyba bardziej homar. Ląduje ładnie na półmisku. I ananasy też na talerzach.
Tak, Tak, tak! Pomóż liczakom nakryć do stołu. Poukładaj talerze i sztućce, tak jak przy pierwszym krześle. A potem odpowiedz, ale bez liczenia. Czego jest więcej? Noży, widelców czy łyżek?
Żeby było trudniej, bo grałam w to niedawno, muszę się przyznać. I nie jestem pewna. Wiem, że na początku oszacowałam i chyba miałam rację. Oczywiście no talerzy widać, że jest odpowiednia ilość. Jak tak ogarniam wzrokiem, to widać, że widelce też nie przeważają. Noże nie przeważają. Więc wychodzi, że albo będzie więcej łyżek, albo będzie więcej widelcy. Chyba widelcy. Nie widelców. Nieważne. Ale coś mi mówi, że to chyba właśnie widelcy będzie za dużo. Bądź widelców. No nic, przekonajmy się. Przy okazji to zadanie uczy, jak powinno się nakrywać do stołu. Szczerze mówiąc, nawet ja, taka stara krowa. Czasem naprawdę muszę się zastanowić właśnie, w jakiej kolejności powinno to być. Ale powinno być sztućce. Dobra, to będę cheaterem. Znaczy, dobra, trochę oszukam grę, złamię system. I rozpocznę od nakładania widelcy widelców. No i już widać, że faktycznie to ich zostaje, chociaż jeszcze jest opcja łyżka. Nie, łyżek jest dobrze. I jednak miałam rację. Chociaż jedna łyżka faktycznie została. I tak ma to znaczenie, czy w którą stronę jest wrzucony sztuciec. Chyba że od sztućce nie ma liczby pojedynczej. Ponieważ w przeciwnym razie liczak uzna, że robimy coś źle. Muszą tak jak jest zwrócone przy tej stronie stołu musi to być. No i faktycznie widelcy jest więcej.
Tak, tak, tak! Czego jest więcej na przepysznych lodach liczaków? Wisienek czy biszkoptów? Jeżeli znasz odpowiedź, kliknij migający przycisk nad stołem. Aby sobie pomóc, możesz poprzesuwać lody na stole.
W tym zadaniu, jeśli ktoś jest hardcorem, to faktycznie może odpowiedzieć od razu. W ogóle faktycznie te desery są, o Boże, są przepyszne. Akurat dzisiaj w domu nie mam nic słodkiego. <laughs> A tak mi się chciało. No, nieważne. W tym zadaniu mimo wszystko sobie ustawiam. Ustawiam sobie na zasadzie, że wisienka plus biszkopt stawiam w jednej kupce. Można powiedzieć, że sama tworzę zbiory. Dobra. Tu mam same wisienki i tu mam same biszkopty. I teraz widać, że faktycznie lodów z wisienkami jest o wiele więcej.
Hopla! Umieść duże śliwki na dużym półmisku, a małe na małym. Potem wskaż, bez liczenia, jakich śliwek jest więcej, małych czy dużych.
Już można powiedzieć, że tak naprawdę jest o wiele więcej małych, co wychodzi już właśnie z samej konstrukcji, że trzeba zrobić piramidę. A żeby skonstruować piramidę z małych śliwek, no to jest trochę naciągana teoria, ale żeby skonstruować ją z małych śliwek na taką długość, potrzeba ich więcej niż dużych. No bądź co bądź, więcej jest małych. No teoretycznie mogłabym policzyć o ile, ale szczerze mówiąc nie chce mi się, chyba o dwie, bo tam było chyba 7, a tu było 9.
Hop! Siup! Przygotuj jadalnię liczaków do obiadu i ustaw zielone krzesełka po jednej, a czerwone po drugiej stronie stołu. A potem odpowiedz bez liczenia, jakich jest więcej, zielonych czy czerwonych.
Jak tak ogarniam wzrokiem, mam wrażenie, że zielonych. Ale zaraz się przekonamy i żeby nie było, że oszukuję, zacznę od czerwonych. No dobra, czerwonych jest w sam raz. Więc sama sobie odpowiedziałam, że faktycznie zielonych będzie musiało zostać.
Hop! Siup!
No. Pierwsza runda zakończona. No widzę, że chyba mam 15 minut, szczerze mówiąc. Tak mi się wydaje. Więc żeby nie przedłużać, to tę sesję nagraniową zakończę i już nie będzie tak dużo wstępnego gadania, więc może w następnym odcinku już ukończę te zadania, kto wie. Więc do zobaczenia za chwilę.